Słuchajcie, jeśli powiem narysuj gwiazdę, to z reguły narysujecie coś takiego. Cyk, cyk. No Picasso może nie jestem, ale wygląda to na gwiazdę, słuchajcie. I teraz jedyne pytanie, które się nasuwa, to dlaczego w sumie narysowałem tak tą gwiazdę? No bo powiecie, że no tak się rysuje gwiazdę. Ale dlaczego tak rysujemy gwiazdy, jeżeli gwiazdy to są kule, punkty na niebie, może inaczej? Dlaczego gwiazda wygląda tak dla nas, skoro to jest punkt na niebie? My widzimy to jako punkt. O tym w dzisiejszym materiale. Zaczynajmy. Słuchajcie, to co tutaj teraz trzymam, to w sumie to nie jest takie moje wyobrażenie. Niektóre teleskopy też to samo zauważą, co jest tutaj. To znaczy, wszystko działa się przez to, że światło to fala. Słuchajcie, niektóre teleskopy, pospolicie ich większość, widzą i mają tę samą tendencję do rysowania lub fotografowania gwiazdy w ten mniej więcej sam sposób, jak tutaj to, co narysowałem, czyli nie jako punkt. Dlaczego? Ponieważ światło to fala i światło przechodzi przez masę jakichś tam punktów, załamuje się, odbija, mieszają się te fale, a mówimy na to zjawisko pospolicie dyfrakcją. A jeżeli byliście na rozszerzonej fizyce, to wiecie, co to zjawisko znaczy. Jeżeli nie, no to już Wam spieszę z odpowiedzią. Załóżmy, że mając żarówkę i kota przed tą żarówką, a znaczy wiecie, żarówka, kot, no i jakaś ściana załóżmy. No to żarówka wysyła światło, co nie? I to światło pada na kota i na kocie jest, i za kotem jest cień. Lub jeżeli jest dostatecznie dużo tego obrazu i kot jest w odpowiedniej odległości, no to tego cienia kota jest bardzo dużo później na tej ścianie. No i to jest pospolicie nazywane dyfrakcją, czyli takie przerwy, takie wiecie, jest światło, które jest niby ciągłe, coś staje przed nim i nagle się robi lipa. I zależnie od tego, jaki kształt stoi przed tym światłem, jako światłem, jako falą, a tak mamy różne obrazy dyfrakcyjne. Załóżmy na przykład pionowa linia w takiej sytuacji, na przykład jak teraz widzicie, jej obraz dyfrakcyjny, czyli te obrazki w formie cienia, to takie jak gdyby krzyże linijki, co nie? A pozioma to przekrzywmy to o 90 stopni. A gdybyśmy mieli taki krzyżyk, no to nałożenie poziomej i pionowej. A kwadrat to będzie taka czteroramienna gwiazda. Kółko to będą takie pierścienie, które się będą wzajemnie na siebie nakładały. Pięciokąt to jest pięcioramienna gwiazda, sześciokąt to jest sześcioramienna gwiazda.
To wszystko, o czym powiedziałem, to się tak fajnie nazywa. To ma takie swoje określenie, które nazywa się transformacją Fouriera. Odsyłam Was do Wikipedii, jeżeli nie będziecie chcieli, bo transformacje Fouriera są koszmarne. A jeżeli będziecie chcieli na przykład zobaczyć taką słynną podwójną kreskę z eksperymentu Younga bodajże, to daje oddalone równolegle od siebie te kreski. Fajne, fajnie to wygląda. A do czego dążę? Że rozmazanie takiego punktu po prostu wynika z oglądania tego światła przez konkretny obiekt albo po prostu przez to, że źródło światła trafiło na coś takiego konkretnego w przestrzeni, załóżmy jakiś kamień czy coś. Dla przykładu, na przykład teleskop Hubble'a ma takie cztery podpory, co nie? I te cztery podpory powodują to, że zdjęcia z tego teleskopu no, wyglądają mniej więcej tak. I to są takie czteroramienne gwiazdy. A na przykład po tej focie odgadniecie, że soczewka, z której zrobiono to zdjęcie, ma na przykład kształt sześciokąta, bo to wszystko zależy od tego, ile jest ramion. Wow. U nas takie jajca się dzieją z tymi gwiazdami, że my tego widzimy takie rozbłyszczone lub ogólnie coś w formie rozbłysku. Przez to, że oko ma taką niedoskonałość zwaną liniami szwów w soczewce, a obraz dyfrakcji takiej linii szwów, linii szwów po prostu, przykładowy obraz takiej linii to jest mniej więcej coś takiego. I możecie powiedzieć, że no spoko Szymek, ale ja tutaj śpieszę do Was z odpowiedzią i Was chcę tutaj wyprzedzić troszeczkę o krok. A ta linia szwów nie jest u każdego człowieka taka sama, a co więcej, w każdym oku jest inna. Także jeżeli przymkniecie jedno oko, no to patrząc na ten na przykład punkt, który macie teraz na obrazku u mnie, jak się przyjrzycie odpowiednio, wiecie, jak tak teraz sobie patrzycie, no to ten punkt tak lekko może rozbłyskać, jeżeli tak się do niego przypatrzycie mocno odpowiednio. A jeżeli zamkniecie lewe oko, to będzie widzieć inny rozbłysk w prawym, niż gdybyście zmienili tą sytuację, co nie? To jest dość ciekawe. A to wszystko przez to, że linia szwów w oku nie jest taka sama u każdego, bo gdyby było tak, to byśmy byli wszyscy tacy sami. No a co najlepsze, udowodniono to badaniami naukowymi, świecąc w oczy ludziom laserem. Naukowcy. Link do pracy odsyłam w opisie. A także gwiazdy mogą być niby kropkami, ale jak wpadną na oko, to przez tę linię szwów po prostu no, będzie lipa, klapa, bo oko po prostu nie jest idealne. Każdy człowiek nie jest idealny, jak to by można było tak fajnie powiedzieć i spuentować cały ten odcinek. A Dlatego naukowo no, jest ok, jeżeli narysujemy takie gwiazdy i to w sumie można fajnie wytłumaczyć. No ale pamiętajcie o tym, żeby jak już rysujecie takie gwiazdy, żeby one konsekwentnie były takie same. A co najlepsze, dyfrakcja wpływa również na kolor. Rozdziela dłuższe długości, większe długości fal, przez co czasami na gwiazdach możemy zaobserwować na przykład taką tęczę, jeżeli się dobrze wpatrzycie. Czyli na przykład jak na teleskopie Hubble'a lub jak dokładnie przyjrzycie się w tą kropkę. No, ale już skończyłem. Także tęczowe gwiazdy są no, moim zdaniem jak najbardziej dopuszczalne. Tylko musicie zachować no, odpowiednie reguły dotyczące tego, w jakiej tam kolejności jest światło. Czy wiecie, czerwień, pomarańcz, żółć, zieleń, błękit, granat, indygo, fiolet, z fioletem jeszcze nie wiadomo. Dobra, to by było na tyle, słuchajcie, trzymajcie się. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się spodobał, udostępnijcie. Dodatkowo sekcja komentarzy jest wasza, zapraszam was serdecznie. Dodatkowo, ten odcinek powstał dzięki Instagramowi, bo ja wam podsyłam na Instagramie moim Instagram ten, nie tylko zdjęcia z mojej siłowni, ale również daję wam do wyboru ankietę, w której wy decydujecie, jaki jest odcinek, więc zapraszam was serdecznie na mojego Instagrama. Mało zdjęć wstawiam, ale na Instastory się udzielam. Trzymajcie się, do zobaczenia za kilka dni. Cześć. Yo.